Cześć piękni ludzie! Zapraszam Was dzisiaj na taką kilkuminutową praktykę, ulgę dla naszej szyi, naszych barków, naszego kręgosłupa. Także znajdźcie wygodną dla Was przestrzeń, w której będziecie mogli skupić się tylko na sobie i dać sobie chwilę relaksu. Usiądźmy sobie w wygodnym siadzie. Dzisiaj proponuję, żebyśmy na początku usiedli sobie na naszych piętach, grzbiety stóp leżą sobie na macie. Odłóżcie na chwilę dłonie na udach bądź bardziej na kolanach. Miękko zamknijcie na moment oczy. Ugruntujmy się przez chwilę, skupmy się na naszym ciele, na naszym oddechu. Oczy zamknięte, spokojne wdechy i wydechy przez nos. Zauważcie siebie, zauważcie, jak się dzisiaj czujecie. I weźmy jeszcze trzy takie głębokie wdechy i wydechy. I spokojnie kilkoma mrugnięciami otwórzcie oczy. Mhm. Na wdechu unieście ręce przodem do, do góry nad głowę. Możecie lekko wypchnąć klatkę piersiową do przodu i zerknąć w górę. Z wydechem odkładamy dłonie albo na kolanach, albo ciut wyżej na udach i zaokrąglamy plecy. Przyciągamy brodę w stronę mostka. Wdech, ręce do góry. Wypychamy mostek, możemy zerknąć po skosie na sufit. Wydech, odkładamy dłonie na kolanach, zaokrąglamy plecy. Wdech do góry. Wydech. I kontynuujcie w rytm waszego oddechu. Jeszcze kilka razy wdech. Wydech. Dwa. I jeszcze raz wdech. I miękko wydech. Mhm. Na wdechu wyprostujcie plecy, unieście ręce nad głowę. I teraz z wydechem splećcie z tyłu koszyczek na potylicy. Jeśli czujecie, że to za dużo, możecie też odłożyć sobie opuszki palców z tyłu za uszami. Z wdechem pociągnijcie łokcie za siebie, lekko wypchnijcie mostek znowu do przodu. Z wydechem zaczynamy zaokrąglać plecy, przyciągać brodę w stronę mostka i chcemy złączyć ze sobą łokcie.
Na wdechu unosimy się do góry, zerkamy w górę, otwieramy szeroko łokcie. Wydech, zaokrąglamy plecy, przyciągamy brodę w stronę mostka. Wdech, otwieramy. Wydech, zamykamy. Wdech, otwarcie. Wydech, zamknięcie. Kontynuujcie powoli, nie śpieszcie się. Poczujcie ten ruch. Poczujcie, że ściągacie łopatki, otwieracie klatkę. Z wydechem łokcie do siebie. Poczujcie przyjemne rozciąganie w karku. Jeszcze dwa razy wdech. Wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. Z wdechem zerknijcie przed siebie, wydłużcie kręgosłup, łokcie lekko do tyłu. I z wydechem skręćcie do lewej strony. Wdech, wróćcie do centrum. Wydech, skręt na prawo. Wdech do centrum. Wydech, skręt do lewej. Wdech do centrum. Wydech na prawo. Wdech do centrum. Wydech na lewo i zostańmy sobie tutaj. Uwolnijcie prawą rękę i możecie chwycić się za lewe kolano. Z wdechem wydłużcie kręgosłup. Z wydechem pogłębcie troszeczkę skręt. Jeśli chcecie, możecie zerknąć jeszcze w stronę waszego lewego łokcia. Trzy, dwa, luźna twarz. Jeszcze jeden wdech. Wydech. Wdech do centrum, prawa ręka wraca na potylicę. Wydech, skręt na drugą stronę w prawo. Zostajemy na trzy, możecie uwolnić lewą rękę, odłożyć dłoń na prawym kolanie i zostać. Trzy, dwa, jeszcze jeden wdech i wydech. I z wdechem wróćcie do centrum, obie ręce do góry, przeciągnijcie się. Wydech, dłonie na kolana. Uwolnijmy nasze stopy, tak żeby sobie troszkę odpoczęły. I teraz zmieńmy nasz siad do siadu skrzyżnego. Hmm, usiądźcie wygodnie, jeśli potrzeba, to podkładamy coś pod pośladki. Odłóżcie dłonie na kolanach. Odkręćcie barki w tył, czyli najpierw przyciągamy barki do uszu i zostawiamy barki z tyłu. Mhm. I teraz staramy się nie ruszać naszymi barkami. Z wdechem zerkamy do góry. Z wydechem przyciągamy brodę w stronę mostka.
Wdech, zerkamy w górę. Wydech, broda, mostek. Wdech do góry. Wydech, broda, mostek. Jeszcze raz wdech do góry. Wydech, broda, mostek. Wdech, zerknijcie przed siebie. Wydech, luźne barki. Wdech. Wydech, przyciągamy lewe ucho do lewego barku. Bark się nie rusza. Wdech do centrum. Wydech, druga strona. Możecie zamknąć oczy, wdech do centrum. Wydech na lewo. Wdech do centrum. Wydech na prawo. Wdech do centrum. Wydech na lewo i zatrzymajmy się tutaj na moment. Poczujcie takie przyjemne przeciąganie prawej strony waszej szyi. Możecie zostać tutaj, albo prawa ręka wędruje sobie w stronę maty. Możecie ją odłożyć na opuszkach palców. Mhm. Jeśli chcemy więcej, to lewa ręka z wdechem do góry. Z wydechem uginamy lewą rękę w łokciu i odkładamy sobie dłoń na u, przy uchu albo troszkę wyżej i lekko dociskamy. Możecie zerknąć albo do dołu, albo do góry i poszukajcie, poeksplorujcie, znajdźcie takie miejsce, w którym czujecie takie najprzyjemniejsze rozciąganie, przeciąganie prawej strony waszej szyi. I zostańmy na trzy, dwa, jeszcze jeden wdech i wydech. Delikatnie na wdechu, tak przeczesując się, wróćcie do centrum. Wydech, barki w dół. Wdech. Wydech na prawą stronę, prawe ucho do prawego barku. I zostajemy sobie tutaj. Możemy zostać w ten sposób, albo lewa dłoń wędruje w okolice maty, na opuszki palców, albo cała dłoń na macie. Lewa ręka z wdechem unosi się do góry, z wydechem chwyt mniej więcej za ucho. Możecie przeczesać, znaleźć takie miejsce, w którym poczujecie, że zaczyna tak przyjemnie rozciągać się wasza prawa strona, waszego prawa, prawa strona waszej szyi. Hmm. I możecie znowu zerknąć w dół albo do góry. I trzy wdechy, wydechy. Lekki uśmiech na twarzy. Dwa.
Jeszcze jeden wdech. Wydech. Na wdechu powoli powrót do centrum. Unieście ręce nad głowę. Z wydechem dłonie na kolana. Na wdechu ręce kciukami do tyłu. Otwieramy klatkę piersiową. Z wydechem krzyżujemy ręce, prawa nad lewą i chwytamy się za barki, zaokrąglamy plecy, przyciągamy brodę w stronę mostka, przytulamy się. Zostajemy sobie tutaj i możecie poprzechylać się lekko do przodu, do tyłu, na boki. Zamknijcie oczy. Mhm, jeszcze dwa wdechy i wydechy. Dobrze. I z wdechem szeroko otwieramy ręce. I z wydechem prawa pod lewą chwytamy się za barki. Tym razem z wdechem otwieramy klatkę, zerkamy w górę. Z wydechem zaokrąglamy plecy, broda, mostek. Wdech do góry, poczujcie cały kręgosłup. Wydech. Jeszcze trzy. Przytulcie się mocno. Dwa. Jeszcze raz wdech. I wydech. I z wdechem szeroko. I z wydechem złączcie dłonie na mostku. Wyprostujcie kręgosłup, zamknijcie oczy. Weźmy spokojny wdech. Luźny wydech. I podziękujcie sobie za tę chwilę dla siebie. I ja również Wam bardzo dziękuję. Namaste. Dziękuję Wam, kochani, bardzo i mam nadzieję, że poczuliście troszkę więcej przestrzeni właśnie w naszych barkach, w naszym górnym kręgosłupie. I zapraszam Was na kolejne praktyki. Do zobaczenia.